Member XXL to nowoczesny suplement diety pozwalający na bezinwazyjne, wygodne powiększanie penisa w warunkach domowych. Gwarantuje niesamowity efekt. Member XXL powiększa penisa już od pierwszego dnia stosowania. Pierwsze łatwe do zmierzenia efekty odnotowuje się po 3 tygodniach regularnego przyjmowania, kiedy penis wydłuża się średnio o 2 cm. Po kolejnym miesiącu jest większy o nawet 6 cm, a po 3 miesiącach o 8 cm. Member XXL to unikalny produkt, który bazuje w 100% na bezpiecznym i organicznym składzie. Składniki Member XXL poprawiają krążenie, zwiększają libido i usprawniają męskie reakcje. Efekt może być zdumiewający, zwłaszcza u mężczyzn borykających się z kompleksem małego członka. Naukowo opracowana formuła oparta o najskuteczniejsze składniki. Member XXL to suplement diety, którego skuteczność bazuje na wysokiej jakości składnikach: wyciąg z kozieradki, buzdyganek naziemny, żeńszeń koreański, panax ginseng, szafran i pieprz czarny. Wyniki badań potwierdzają, że składniki te odpowiadają za powiększenie penisa i usprawnianie czynności seksualnych. Gwarancja skuteczności: produkt zawiera wyłącznie wysokiej jakości składniki, które działają bezpośrednio i pozwalają osiągnąć maksymalne efekty. Jego stosowanie nie powoduje efektów ubocznych. Member XXL to preparat o unikalnym składzie i prowadzi do systematycznego powiększania penisa, aż do uzyskania spektakularnych efektów. Member XXL to złoty standard wśród produktów umożliwiających powiększenie penisa. Nie ma drugiego takiego suplementu na rynku.